Elo, elo, trzy dwa zero, słuchajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z odbierania nagród za Division Rivals. No i teraz nie wiem, weźmiemy może paczki niewymienne, bo jeszcze parę kart potrzebuję. Coinsów tak bardzo na razie nie potrzebuję, więc liczymy na jakieś wysokie overale. Yy, jakie paczki mamy do otwarcia? Jakie paczki? Yy, tutaj sklepik coś trochę zamula, ale bodajże to są paczki za czterdzieści pięć tysięcy. No to otwieramy, no lecimy, no liczymy na chociaż jeden walkout, już by było fajnie. No w pierwszej paczce niestety go nie ma. Będą banery, są banery, chociaż to jakieś osiem pięć, fajnie by było. Bramkarz osiem trzy, to będzie Viviano. No nie najlepiej, nie najlepiej ta pierwsza paczka. Tym bardziej, że są to karty niewymienne, więc jak najbardziej lepsze by były wyższe overale. Dobra, lecimy to na zmianę teraz paczka złota, paczka piłkarzy Elektrum. No tu też niestety nie ma walkoutu, ale też są banery. To teraz osiem pięć, Francja osiem cztery, osiem cztery. A, czyli co paczkę o jeden overall wyżej, Rufie osiem cztery, no to przyda się. Przyda się na pewno taki zawodnik. Ktoś jeszcze tutaj? A, bo tu są jeszcze ci srebrni. Okej, dobra. E, no jego, nie wiem, zamieńmy. Może jest coś wart. No coś tam jest, to niech idzie na listę, sprzedamy go zaraz. E, no to co, jeszcze raz weźmy tą paczkę Elektrum. I znowu nie ma walkoutu niestety. Czy będą znowu banery? No są banery, jest inform. To to będzie jakiś lewy obrońca, ale kto to jest, to nie mam pojęcia. Overall osiem jeden, baba. No dobra, osiem jeden overall, nie najgorzej, ale mogło być też dużo, dużo, dużo lepiej. Yy, no cóż, wysyłamy wszystko do klubu. Yy, tutaj coś ciekawego, Giovinco może zamienimy, bo pewnie mogę i na Kambę, no niestety trzeba squicksellować. No i lecimy z ostatnią paczką w tych nagrodach za Division Rivals. Czy będzie walkout? Liczmy na walkout. Jest walkout, jest walkout. Czy niebieski? Jest niebieski T O T S, jest T O T S. Kto to będzie? Argentyna, lewe skrzydło. Kto to jest? Acuna? Acuna osiemdziesiąt osiem. No jak najbardziej fajny trafik na koniec tego openingu. Ktoś jeszcze w środku? William Jose. Okej. Bardzo fajnie, że go trafiliśmy. Przyda się jak najbardziej. On chyba kosztuje gdzieś koło pięćdziesięciu tysięcy. No tak, czterdzieści dziewięć. No, czyli koło pięćdziesięciu tysięcy. Wiadomo, niesprzedawalny, ale jak najbardziej na plus ta paczka z tego względu, że przyda się do S B C, yy, kolejnych S B C. Słuchajcie, jeżeli podobał Wam się odcinek, yy, to zostawcie łapkę w górę. Też przypominam Wam, że jest, yy, praktycznie ostatni dzień na zrobienie zadań tygodniowych o Totsa Brahimiego, yy, gdzie za siedem wygranych meczy można zdobyć kartę dziewięćdziesiąt. Yy, jest też, yy, o Totsa Hazarda, jego tego le-, słabszego Hazarda, ale karta osiemdziesiąt dziewięć. No i Tots Eckstein osiemdziesiąt osiem, czternaście razy skład battle z Niemcami na nim minimum klasa światowa. Też jest takie S B C, e, zadanie tygodniowe, więc jeżeli potrzebne są Wam takie karty, zostawcie, e, łapkę w górę i róbcie takie zadania, tak jeżeli Wam są potrzebne takie karty. I co? No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!
Dos, tres, hey!